Witam w dzisiejszym ciekawym odcinku. Odcinek dzisiaj będzie polegał na łatwej serii, którą chcę zacząć, ale napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Jeśli chcecie kontynuacji tej serii, to przynajmniej zostawcie trzy łapki. I ona będzie polegała na tym, że będę pracował na jakiejś pracy na serwerze for life przez piętnaście minut. I zobaczymy, ile zarobię. Jeś- I zobaczymy, jaka praca najbardziej się opłaca. Oczywiście kopka też wejdzie w grę. I oczywiście to później wywie wywieziemy, ale to będziemy jako... Nie, a w sumie piętnaście minut. W piętnaście minut na kopcie nic nie zrobimy w sumie, ale będzie można zobaczyć. A dzisiaj, jak widzicie, odcinek zaczynamy od swaperów. <clears throat> Zaczynamy dlatego, że nagrywam też inny odcinek i byłem akurat na swaperach, bo miałam najbliżej do tej pracy. I mam przy sobie tysiąc złotych. Jak widać. Które teraz płacę tutaj. Oczywiście te siedemdziesiąt groszy możemy komuś dać. Na przykład daj kasę tutaj K I R R jeden dwa osiem. I co tutaj? To jest chyba zero przecinek siedemdziesiąt? Nie. Daj kasę. K. Ten nick mnie ciekawi. Bo skąd go poznaję? Yy, to jest wtedy w ten sposób. Nie, coś mnie, coś mnie zdenerwuje za chwilę. Daj kas. Dobra, może to jednak ta osoba, o której myślę, to nie jest, bo strasznie dziwny nick mam. I jednak nie dajemy jej tej kasy. <clears throat> Nie wiem. A niech będzie... <clears throat> A, Hipersonic. Dobra. Mamy totalne zero. <clears throat> I teraz zaczynamy przez piętnaście minut. Ja sobie to odpalę. Yy, odpalę na tym. A, i właśnie, tą kasę, co zarobię... Odpaliłem. Tą kasę, co zarobię, możecie mu, yy, pisać w komentarzach, co mam z nią zrobić. Czy jakiś na tuning, czy komuś podarować na przykład.
Tylko pamiętajcie, że to musi być większa liczba głosów, dlatego na społeczność was odeślę. I po prostu tam jakieś głosowanie ja wybiorę, nie wiem, dać donate, y, na przykład temu Hypersonic tutaj, dać donate komuś innemu, po prostu daj donate jakiejś byle y, randomowej osobie, po prostu, nie wiem, zobacz sobie na tab, o i na przykład tutaj Polskary jakiś tam i dać mu tą kasę. Lub y, czy na auto przeznaczyć, czy takie inne. <clears throat> Jak widzę, to w czterdzieści dwie sekundy mamy pięćdziesiąt gramów? Tak, chyba gramów. Yy, tak, tych jakby wiecie. No to nie mamy za dużo, a nie mamy za mało. No w sumie mamy strasznie mało. <clears throat> Mam nadzieję, że to jakoś piętnaście minut. Zobaczymy, jak to będzie. Eee, chyba śmieciarek raczej wam nie muszę. A w sumie piętnaście minut śmieciarki? Dobra. Będzie można pomyśleć coś, tylko to będzie trzeba bardziej zorganizować. I będę potrzebował osoby do pomocy. Ale Sebiksa nie będzie, bo już wytłumacza, wytłumaczyłam w innym odcinku, który nie wiem, kiedy będzie się czy ten, czy tamten. Po prostu ogarnę, ogarnę kogoś innego, na przykład mam takiego fajnego znajomego, który by sobie dorobił fa fajnie na pewno. <clears throat> A potrzebuję go po prostu do odcinka. Yy, także mówcie, co dodać do tego mojego pojazdu. A na razie to robimy po prostu to, co mam zamiar. Przez kolejne jeszcze trzynaście minut. Niestety wam żadnego licznika zapewne nie dam, bo montażysta. To jest mój największy problem. <coughs> Nie wiem, widzę, jaką sklepę dostaję znów. O! Wi- Obkrążymy sobie to. Bo tam bardzo ciekawe, a, albo... My tam raczej pod prąd nie wjeżdżamy im. A w sumie to nie ma zakazu wjazdu. Dobra. Raczej nie można wjeżdżać tak. <clears throat> Po prostu przywitam się z nim. I jedziemy dalej. <clears throat> Mm, dobrze, to jedziemy dalej. Zobaczymy, ile w ogóle uzbieramy tych kilogramów, bo na razie to cienko to widzę. Bo minęły trzy minuty, a mamy strasznie mało tych kilogramów. W moich obliczeniach będziemy może mieli z trzynaście kilogramów, to jakieś może sześćset. <clears throat> Nie wiem, zobaczymy, widzowie.
Yy, przed jeszcze tym testem jakby, no i tak go robimy już. Ale chcę wam powiedzieć, że to jest na Premce Plus takie zarobki. Dlatego nie porównam wam bez premki. Albo że będziecie chcieli, tylko nie porównam wam wszystkich prac. Bo bym musiał na innym koncie wbijać tysiąc pięćset L P, co by trochę nie miało raczej sensu. Bo jak wiadomo, nie można sobie z innego konta chyba przekazywać majątku, z tego wiem. Co bym nie mógł tam, a w sumie, jeśli byście wybrali, nie wiem, zobaczymy. Na dwadzieścia, dobra, wy tego nigdy nie wbijecie. Na dziesięć lajków pomyślę o drugim koncie, żeby zrobić taki test. Tylko oczywiście przy okazji jeszcze zrobimy odcinki, jak wybijam T L P. A na razie to mamy cztery minuty za sobą, czyli jeszcze jedenaście minut. <clears throat> I cienko to widzę, ale... O, właśnie. My jesteśmy w San Fierro. I to jest ten największy problem, San Fierro. <clears throat> Kurde, nie wiem, widzowie, co się dzieje. Za chwilę może jakiegoś stopa zrobimy, nie wiem. Pójdę po jakąś wodę lub coś. Bo po prostu nagrywam drugi odcinek, ale dzisiaj coś chyba nie za bardzo moje gardło chce nagrywać te odcinki. To trochę mu się nie dziwię, ale no niestety trzeba nagrać taki odcinek. Bo wy bez odcinka to jak bez yy, nogi dla niektórych. W ogóle za, zapraszam was do, zasub-, za, do zasubskrybowania kanału i zalajkowania. Z tego powodu, że tylko chyba dwadzieścia procent z was to robi, czy osiem, nie wiem. Patrzę, jak ostatnio to było chyba z dwadzieścia. Co jest strasznie mało. A wiecie? Ostatnio widziałem bardzo taki fajny moment, fajna, z tego tutaj właśnie straży pożarnej. Taki jeden bardzo fajny osoba nagrywa, jest, jest fajny moment ze straży. Może wam gdzieś podlinkuję w opisie, ale tutaj żadnej straży nie ma. <clears throat> Nie ma niestety. Nie mam? Nie ma. Nie, niestety. Tam w ogóle karetka jest. Jednostka ratow... A, tam jest ratowniczo-gaśnicza, ale tam tacy samdy nie ma. Nie wiem. Nigdy tym się nie interesowałem, a nam w tym momencie zostało dziewięć minut. Tak około. No jak widać, ta praca totalnie się moim zdaniem nie opłaca, gdy już patrzę. No nawet pięć kilogramów nie mamy, a sześć minut już minęło pracy.
Może to jest wina tego, że tu są takie drogi, nie wiem. Jeśli chcecie, mogę zrobić bezsens-, be-, bezsensowne odcinki z każdego miasta ze Swaperów, na przykład L S, L V chyba też jest, no wiecie, o co chodzi. Co nie widzę sensu, bo jakbym miał to wszystko testować, to bym miał zapas na miesiąc takich samych odcinków, tylko z innego miasta, co by był, było bardzo nudne. Ale jeśli chcecie taki odcinek, to piszcie w komentarzu. A na pewno coś takiego postaram się zrobić. Jeśli chcecie odcinki z Euro Trucka, który miał być, ale z paru powodów mi się nie udało nagrać w końcu, to dam na społeczności, czy chcecie takie odcinki, ale jak widzę po mojej widowni, to bardziej chcecie M T A, dlatego nagrywam z M T A i w tle M T A i w ogóle nagrywam dużo M T A. No bo po prostu wy tego chcecie, no to no mogę na, na, tam nagrywać wam. Żebyśmy się nie zrozumieli źle, nie będę wam nagrywał z jednej gry przez jakieś dwa miesiące, bo chyba już nagrywam z... A w sumie ja chyba nagrywam tyle już. Żebyśmy się po prostu nie zrozumieli źle, że ja będę na tym kanale tylko z tego nagrywał. Bo to jest, y, jak był pierwszy mój odcinek z C S G O, to ten kanał miał zamysł, że ja będę z wielu gier nagrywał, a nie tylko z M T A. M T A nie jest grą...
Chcieliście coś
<clears throat> M T A nie jest y, grą tego kanału. Za chwilę coś mi to trafi, tutaj są same podgórki. A grą tego kanału to jest w sumie C S, który raczej będzie rzadko schodził, po po prostu skończyłem się w C S-em. I mi się tak wydaje, że bardziej skończyłem. <clears throat> Tym bardziej mam też problem z jedną osobą, którą bardzo długo grałem. Ona nigdy na kanale nie była. Ultimate Champi. Miałem z nim nagrać kiedyś, ale nie nagrałem w końcu. Po prostu mm, przez jedną osobę po prostu jakby się z nim niby pokłóciłem, niby nie, nie wiem. No i od tamtego momentu z nim długo nie grałem. Dlatego osoba o niku Sebix jest bardzo ciężką osobą, żeby z nią nagrywać i rozmawiać, po prostu to jest ciężko z nim wytrzymać. I jak widzicie na odcinkach, ja z nim nie zawsze wytrzymuję. Bo po prostu się nie da czasami jego znieść. Ale jak widzicie, podjechać musimy pod tą górkę, bo jest dziewiąta minuta, za jakieś sześć minut musimy to oddać. Żeby było to rzetelne. Dosyć.
Wiadomo, że pewnie będzie piętnaście minut i pięćdziesiąt sekund. Albo nie wiem, jak będę śmieciarki robił, to będzie siedemnaście minut, bo będę musiał wrócić lub coś takiego. Jakby piętnaście minut to jest taki czas umowny, żebym, żebym ja już nic nie robił. Oczywiście nie zawsze tak będzie, że to będzie piętnaście minut. Na swaperach to jest bardziej prawdopodobne, ale nie na każdej pracy. Na lawetach też może to jest możliwe. Yy, na kurierze to jest nawet bardzo możliwe. Bo zrobię jeden kurs i mija tak piętnaście minut. <clears throat> Ale mam bardzo niefartowny kurs na kurierze, który nie zawsze jest mała szansa, żeby się taki kurs jakby zdarzył, dlatego będę musiał go przed następnym odcinkiem z tej serii po prostu zrobić, jeśli w ogóle będziecie chcieli, dlatego trzy łapki w górę i kolejny odcinek z tej serii. Mam na nadzieję, że dla was to nie będzie jakiś wielki ten yy, wyzwanie, te trzy łapki, bo na serio umiecie zrobić moc. Ym, jeśli chcecie zadawać jakieś pytania, jakie mam marzenia i inne, to także taki odcinek będzie. Może na społeczności po prostu się was zapytam i taki odcinek się zrobi. Pomyślę o tym od dłuższego czasu, ale nigdy nie ma jakoś tego czasu, też społeczności nie mam. Nie, tylko nie ta osoba. Dobrze, mam O B S-a. Tamta osoba w tamtym sultanie. Przyjrzymy się. Jeśli to jest ta osoba, to wam powiem, żeby uważać. <clears throat> Tak, że będziecie mieli nagranie tablicę. Dobra, odjechała. Tak. Yy, mi się wydaje, że to był taki jeden przejot, który taranuje, jak go wkurzyć i w ogóle. Albo jak zacznie go wyzywać, na przykład na Discordzie i po prostu zacznie ciebie taranować i tyle. Ma już jakieś maksymalnie, mi się wydaje, jedenaście lat po takim zachowaniu. Ale co mi tu oceniać? Ja po prostu jestem zwykłą osobą, która nagrywa dla maksymalnie, nie wiem. W sumie tam jest was dużo tych unikatowych widzów, ale jak widać nie subskrybujecie. Tam jest chyba z dwieście widzów unikalnych, a subskrybuje czterdzieści pięć. No to może nagrywam dla tych trzystu osób, a reszty, która nie subskrybuje. <clears throat> Ale no trudno. Ja to nagrywam bardziej dla siebie. Wiadomo, żebym chciał, nie wiem, sto tysięcy subskrypcji osiągnąć na YouTubie lub coś takiego. Na pewno by to dawało mi większą motywację. Ale wiem, że na ten moment i w ogóle to jest raczej niewykonalne, bo na YouTubie jest ciężko teraz wybić.
Tym bardziej jak ja patrzę na to, że serio jest mało youtuberów, którzy się wybili, mają sto tysięcy subskrypcji. Na przykład ten Matix, o którym nagrywałem te muzyki Fortnite. Ta seria też ma powrócić chyba, ale nie jestem pewien czy do niej. Po prostu nagrywałem o nim po... Zaciekawił mnie ten kanał, subskrybuję go od trzech tysięcy, teraz masz prawie sto tysięcy. Ogólnie bardzo nawet fajne muzyki robił, jak, jak na tamten moment, jak miał taki styl muzyczny. Teraz wiadomo, że może bar tak bardzo mnie te muzyki by nie zachwycały jego, ale i tak coś tam jest. Przez tego o nim wiem, to chodzi do szkoły muzycznej. <clears throat> Dlatego może te niektóre jego nuty są takie nawet spoko. Co oznacza, że trzeba kiedyś odcinek zrobić. Miałem dużo zamiarów z innymi youtuberami nagrywać odcinki, ale jak wiadomo, szansa, że mi odpiszą, jest zerowa, dlatego nawet nie pisałem. Bo szansa, że taki właśnie ten Matix mi odpisze, jest totalna równa zero. Lub y, ktoś jest takim nawet youtuberem, który nie ma dużo subskrypcji. Nawet nie wiem. Z nim to na pewno bym nie nagrał, to jest wiadome. Z Jacobem jest to bardziej prawdopodobne, dlatego że Jacoba się da znaleźć w Fortnite i tam jechał konżolek. Co to za samochód, nawet nie wiem. Sprawdźmy, ile mamy czasu, bo dlatego się tak kręcę, bo chyba dwie trzy minuty została. Tak, została minuta i dziesięć sekund, dlatego za taki czas odkładamy. jedenaście kilogramów nie, nie, no, nie zadowala mnie. Ale no co ja mam powiedzieć, jak to nie ja robiłem te skrypty tutaj na ten serwer i w ogóle. Te zarobki też są słabe, bo jedyne gdzie się da zarobić to we frakcji. I to nie na adepcie na pewno, dlatego no słabo. A tym bardziej mi się wydaje, że to jest coś nie tak. Przyjmują, piszę w rekrutacji jasno o wiek, a oni przyjmują osoby, które mają o dwa lata mniej nawet. Strasznie słabo to robią, ale no niestety co ja na to poradzę. Nie sprawdzałem tego, chłop nawet w ten softach, jak na tam fun moment jest, to chłop maksymalnie ma tam na jakieś, nie wiem, jedenaście lat maksymalnie głos.
I taki jest, nie wiem skąd, ale jest. Odkładamy i dokładnie minęła, ominęło piętnaście sekund i jed-, piętnaście minut i jedna sekunda. Czy mnie zadowala wynik sześćset sześćdziesiąt trzy? Nie. Czy wam polecam tą pracę? Raczej też nie. Yy, no to co, do zobaczenia na następnym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, zalajkujcie. Mam nadzieję, że po tej rozmowie na dzisiejszym odcinku może wywnioskujecie coś i zasubskrybujecie ten kanał. Bo serio was jest dużo, a połowa z was, w sumie nawet większa połowa z was nie subskrybuje. Wiem, że dla widzów, którzy to subskrybują, to teraz to mówię i przedłużam ten odcinek, może być męczące, ale po prostu chcę mm, dla kogoś to nagrywać, bo sam dla siebie spoko, fajnie nagrywać, ale wiecie, jak to działa. Yy, więcej fanu jest i tego reszty. Zasubskrybujcie kanał.